Na dzisiejszy odcinek mam przygotowane cztery wyzwania, które za każdą rundę w Bedwarsach losuje mi koło fortuny. Dodatkowo chciałbym wam powiedzieć, że gramy na duelsach, nie na solo, tylko na duelsach. A jeżeli wam się odcinek spodoba, widzu, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję, a ja was zapraszam do oglądania. Pierwsze co, to przejdziemy sobie do koła fortuny, zalosujemy i zobaczymy, co nam wyleci. Numerek cztery. Widzowie, mogło być gorzej, bo numerek cztery to, że gramy na F pięć, więc właśnie odpalam sobie F pięć i sobie gramy. Oczywiście przypominam, że gramy na duelsach, więc może być naprawdę ciekawie. Jakoś tak myślę, że daleko nie polecimy. Wiem, F pięć jest dosyć trudną dla mnie. Mm, ten kamerką. Uważaj, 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 uważaj. Oj, rozklepany został. Nie my, ale oni. Jak wam wspomniałem, to ja dobry nie jestem w tą grę. Znaczy, że no, no po prostu dobry nie jestem, co nie? Uuu, ale ja jestem dobry, ale żem poleciał z tym. Nie no, to szacun, fajnie można grać. Dobra, poczekamy sobie na nich tutaj. Oni tutaj przychodzą. No i zostało, przegraliśmy. Dobra, przejdźmy do koła fortuny. Okej, ja sobie kasuję sobie tutaj ee, czwórkę i losujemy, zobaczymy, jaki numerek nam się teraz losuje i jest to numerek jeden. Pod numerkiem jeden było bez sprinta, więc ja już nie sprintuję, nawet teraz już nie mogę. A wybrałem, a dlaczego wybrałem duelsy, już wam mówię. Wybrałem duelsy ze względu na to, że będzie mi łatwiej po prostu zrobić to wyzwanie z kimś po prostu. No ale jakby nie powiedzieć, no to jakbyśmy tak na przykład wyłączyli na przykład nagrywanie, wtedy już można by było ten... Dobra, ja wiem, a ja wiem, on przyjdzie na drzewo i sobie... Co ty zrobisz? Nie, leży, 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 spokojnie. Pierdzielił gracz i żeby nam nic nie zrobił, co nie? Ja ogólnie bez sprinta, pamiętajcie. Oni, oni polecą we dwójkę na nas. Dobra, za trzy, dwa, jeden. Wiedziałem, ja sam wiedziałem, ja sam wiedziałem, że tak będzie. Jak on to zrobił? Ej, halo, jak ty żeś to zrobił? Ale dobrze, przynajmniej dobrze. Pamiętajmy, widzowie, że... Dobra, dawaj, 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 dawaj. Teraz, teraz, teraz. Łatwo, łatwo, dobrze, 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 bardzo dobrze. Ja, widzowie, zginąłem, bo spadłem, co nie? Dobra, mamy pięć, więc możemy sobie zrobić ten patyk. E, kto to mi idzie? Jakiś... Dobra, koniec rundy. Ja, ja myślę, że chyba to był jakiś haker czy coś. Dobra, u nas jeszcze niebieski jest, no ale niestety musimy, już nic nie zrobimy, tak naprawdę nie pomożemy nikomu. Ale widzę, że dalej on gra. Naprawdę, on nie, że on dalej gra i to naprawdę dobrze. Widzisz mnie? Halo? Ale czerwonych nie ma, czerwonych nie ma.
No chyba o tym wie. Dobra, przejdźmy bez przedłużania, przejdźmy po prostu dalej na koło fortuny. Ostatnio nam się wylosowało numer jeden, więc kasujemy numer jeden <clears throat> i losujemy sobie. Wylosowało numer dwa bez miecza. Wylosowało nam się bez miecza, ale też fajnie, bo w końcu mogę sprintować, co nie? Tam było naprawdę dosyć czasami ciężko. Dobra, on od razu już tam idzie, to dobrze. O, panie. Nie mogę, no naprawdę jest ten. Dobra, ale przynajmniej mam jeszcze respawn, to może coś tam jeszcze uda nam się ten. Jednak nie. A to szybko zostaliśmy rozklepani jako pierwsi. A bez przejdźmy do kolejnego losowania. Dobra, nam się wylosowała jak zwykle trójka, bo nam tylko to zostało. No i pod numer trzy zostało nam bez y, z kilofem tylko możemy walczyć. Nie możemy używać miecza, tylko samego kilofa do walki. No, może być dosyć ciekawie. A kilof kosztuje tylko dziesięć. Dobra, koło siebie mamy pomarańczowych. Dobra, chyba, nie wiem. Mogę sobie kupić wełnę, którą obtoczymy sobie łóżko. Ale szybko, ale szybko zostaliśmy rozklepani, ale szybko zostaliśmy rozklepani. Nie rozumiem logiki graczy. Dlaczego oni najpierw idą na nich i zostawiają całe łóżko? Po prostu nie rozumiem, co nie? Po prostu naprawdę nie rozumiem. Ale dobra, możemy sobie zrobić tak, że... Że zostaliśmy, że zostaliśmy bardzo szybko rozklepani i chcę się podjąć trochę wyzwań, to musi, to zrobimy sobie jeszcze raz. Wyzwanie mogę walczyć tylko z kilofem. Mam nadzieję, że przynajmniej teraz coś nam da, co nie? Tak naprawdę powinniśmy, powinniśmy wygrać przy wyzwaniu bez miecza, bo tak naprawdę tam mieliśmy sobie patyk z odrzutem, no ale to jak to gracze, jak to gracze wolą sobie iść na graczy zamiast kupujemy sobie kilo. Tylko do walki możemy sobie kilo, a nie możemy wyrzucić. Dobra, oni już tu na nas idą, więc mamy trochę przypał. Dobra, został zrzucony. No to bardzo dobrze. Ale żem dowalił, że my nie możemy korzystać na spokojnie. Jak ja żem nie trafił, jak ja żem nie trafił, jak ja żem nie trafił. Jeszcze łóżko zapewne nam ten. Dobra, kilof nam zostaje, więc to przynajmniej jest dobrze. Kilof nam zostaje. Dobra, mamy już złoty kilof, więc to akurat dobrze. sześć złota. Dobra, czekajcie. Yy, ja mam sobie zrobić tego bola. Oni tam niech mają. Dobra, wiecie co? Ja muszę szybko wrócić, ja muszę szybko wrócić. Wiem, że to jest głupie i odwalam głupią rzecz, ale teraz nikogo nie ma. Dobra, dobra, ładnie, ładnie, ładnie tu gramy. Ja słyszę, że kolej... gra... idzie do nas, że idzie do nas. No, dlaczego no? No jak no? Super, dobra, super, naprawdę super. O, nasz gracz jeszcze tam żyje. Z wami żegnam. A ja życzę powodzenia mojemu graczu. No, siema.